Witajcie kochani, Grupa Eksploracyjna NŚ KAZAN.
Cześć!
Jestem Kazan, oczywiście mnie znacie.
Broda.
I na ten czas właśnie świąteczny chciałbym Państwu złożyć, naszym fanom, wielbicielom eksploracji, wszystkim kanałom urbexowym takie życzenia krótkie, szczere od serca, że niech święta Bożego Narodzenia będą pełne radości, wytchnienia i zatrzymania od szumu dnia codziennego, wszelkich łask, dobra i nadziei na czas właśnie Bożego Narodzenia oraz tego nowego roku 2021, żeby na eksploracji się nic nie wydarzyło złego, żebyście spędzili te święta w gronie, rodzinie. Życzę ja oczywiście Maciej Kazana, czyli Kazan.
No i Broda jako grupa życzymy Wam tego samego. Kochani, przede wszystkim zdrowia, bo jeżeli zdrowie będzie, to będziecie mogli realizować każde plany i marzenia, czego z całego serca Wam życzymy.
Więc pozdrawiam serdecznie i życzę udanych, spokojnych świąt oraz udanej zabawy sylwestrowej.
A po świętach widzimy się już w najnowszych odcinkach. Serdecznie zapraszam, Broda
i Kazan.